Cześć, siemanko ludziska, tutaj Adam i dzisiaj zagramy z Filipem. Przywitaj się.
Hej! Hej, siema, ziomeczki.
O i chyba Filip jedzie tam na lotnisko.
Tak, jedziemy teraz na lotnisko po samolot. Ja tutaj Adamowi już tutaj wyjmę na ekipa i znajomi. Okej, teraz sobie wezmę tak, wyjadę.
Ale później wracamy po mój motor.
Balkonem i no. Tutaj mnie puszczą. I
Ja bardzo dobrze prowadzę ten samolot.
<laughs>
Jaki ty samolot bierzesz?
a mój własny, który kupiłem.
A jaki?
Tym, którym teraz siedzę, Malarda sobie kupiłem.
Ej, mogę prowadzić?
Okej, tylko nie wiem, czy ci pozwolą. No, pozwolą ci.
Uwaga!
To jest samolot jednoosobowy.
No wiem! Ej, chodźmy na lotnisko wystartować.
Okej.
Nie, hamulec!
Okej, ja muszę tak trochę... Nie jestem najlepszym kierowcą. Nie jest mi nam przykro, dostaliśmy... Wiesz co?
Co?
Teraz mnie poinformował, że ty mi zabrałeś samolot. Ale spokojnie ci pozwalam.
Ok, wystartowałem.
A ja przed chwilą.
Ej, ale jak gracze nam zniszczą samoloty, no to nie... A czy jak gracz zniszczy ten samolot, w którym siedzę, to nie moja wina.
Właściwie to może być twoja wina, ale wiesz co, jeśli zrobisz coś specjalnie, to będzie twoja wina, a tak to nie wiem, bo jeszcze nigdy nikt ten
Ej, ja wracam na lotnisko ci ten samolot oddać.
nie ukradł samolotu i go nie
Ląduję!
Teraz twój domek.
No dobra, wylądowałem.
Aha. Ja się postaram.
Ej, ale jeden gracz do mnie... A czy co ja mówię, jaki gracz? Jak lądowałem, to trochę się stłukłem. Pegasus odbiera ten pojazd, wysiądź z pojazdu.
Przenieśliśmy twój pojazd do magazynu, gdyż najwyraźniej nie zamierzasz teraz z niego korzystać.
Ale serio nie mogę go wsiąść.
Po prostu to jest tak, że jeśli ja nie będę korzystał z samolotu po jakiejś dostawie, czy jakoś długo od po prostu dostawy, to wtedy Pegasus przenosi ci samolot do magazynu.
Ej,
Ale tak na serio,
ja robię tą misję dla Lestera.
czy na serio ten odcinek będzie na YouTube'a?
Ej, słyszysz?
No.
No to, ej, na 3, 2, 1 dołączamy. 3, ale nie do drużyny. No, ostatnia drużyna wygrywa. Jeszcze przed tym był Lester. Ja dołączam do tego.
Dołączyłem. No i ludzie, tak właśnie tutaj trochę kamerką muszę poruszyć.
Aha, to już tutaj
Dobra. No i będziemy robić cenne dane. Trudny, ej, co wybierasz?
Bardziej zaprosicie.
Normalny czy trudny?
Trudny, trudny daj, bo na trudny może zarobić więcej kasy.
O dobra. Kamizelka kul... Ej, i teraz cię zaproszę.
Okej.
Masz.
Cenne dane. Okej. Może być.
No i gramy?
No, gramy.
Tylko już nikt do nas nie dołącza.
Właśnie. A mam takie pytanie, czy nam się ten na serio wejdzie na YouTube'a?
No, idzie. Cenne dane.
Aha. Udaj się do magazynu, okej.
O, mój motor. Patrzę, jak w kamerce jadę.
O. A czy ty do tego masz jakąś nagrywarkę?
No, tablet.
To wiesz co, to ja nie będę nagrywał chyba żadnym tym.
Ej, no!
Sorry, przepraszam.
Prawie mnie z motoru wywaliłeś.
O. Ale zapomniałem.
Ej, też jedziesz do magazynu?
No ja jadę do magazynu.
Bo jest cel, udaj się do magazynu.
No. Udaj się do magazynu i tam będzie strzelanina. Bo ja to już robiłem i tam będzie strzelanina.
Ej, no to ja już prawie jestem. Wjechałem w płot. Ej, poczekaj!
Wiesz co? Jest to bardziej zaawansowane urządzenie do nagrywania jest nagrywarka AVS Queen Capture, czy jakoś tak to się nazywało.
Stopa.
Ej, jakby coś też mam czerwone, no czerwony ten motor, a ty masz czerwoną korunkę.
Jadę. No. Ale spoko, do mnie się chyba nie przebił. Okej, ja go tutaj będę ich rozjeżdżał.
Ej!
Dobra.
Au!
Chodzony. Wykończ go, wykończ go! O, nie.
Chciałeś to po cichu zrobić. Ale sorki ludzie za usterki z telewizorem.
Okej. Okej, z karabinka ich zabiję.
Au.
Prosto jak łatwizna.
Ej, a ile się dostaje kasy za tą misję?
Nie pamiętam.
Ej, mam rangę 18 teraz mi wzrosła.
Okej, ja wchodzę do zabawy.
Dobra.
A ty to chyba powinieneś wiedzieć. Czy wiesz, jak założyć ekipę w GTA 5?
No nie, no bo ja jeszcze nigdy nie próbowałem i nigdy się...
Na stronie Social Club Rockstar możesz tam założyć ekipę, tylko że musisz mieć to konto Social Club.
Ej, a zaprosisz... Ej, jedno ten! Bo 8 bomb przylepnych.
8 bomb przylepne, oki. Oki, to ty będziesz przylepiał te bomby przylepne, a ja będę ich zabijał z karabinku, a właściwie strzelał. Oki. Też to jest łatwizna, oki.
Ej! Ej, ty też mi trochę pomóż.
Oki, już jadę
Au!
i przebili oponę.
Zginąłem!
Spoko, pomogę.
Ej, dobra, trudno. Ej, będę ci pomagał z góry.
Nie no nie, dla mnie to jest łatwizna.
No wiem.
Szukaj czarnej furgonetki.
Okej, jest tutaj magazyn.
Tylko szybko, oni nie są głupi.
Ja chyba wiem, gdzie to jest.
Będą mieli wsparcie.
Furgonetka jest tutaj, furgonetka jest tutaj. To na pewno ta furgonetka, tak. Tak, bo ja to pamiętam.
No. Czarna furgonetka pisało. Ej, dobra, będę cię osłaniał. Ko bombę przylepną wezmę.
Okej. No może nie najlepiej prowadzę, ale chociaż wyuczę.
Poczekaj, odsuń się stąd. Dobra, chciałem już wysadzić tą ciężarówkę.
Jadą.
Otwieraj! Dobra!
Wiesz co, za 10 minut będę kończył. A nie! Kończyły się jeszcze życia. Ach.
Za 10 minut będziesz kończył.
No, bo ja jestem chory i muszę odrobić lekcję.
No dobra, ludzie, chyba takim tempem już zakończymy odcinek. No to kończymy nagrywanie.
No.
Wraz ze mną był.
Filip Szacuga, cześć, siema.
No, pa.